Witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałem powiedzieć Wam parę słów na temat naszych nowości na naszej platformie e souvenir kropka p l. Od jakiegoś czasu dostępne są ciekawe banknoty pamiątkowe zero euro. Wśród nich między innymi banknot poświęcony Marii Skłodowskiej-Curie. Jest to banknot wydania francuskiego w nakładzie trzech tysięcy sztuk. W tym roku obchodzimy sto dwudziestą rocznicę Nagrody Nobla dla Marii Skłodowskiej z fizyki, także jest to dodatkowa okazja uświetniająca emisję tego banknotu. Zapraszamy Was do odwiedzenia naszej strony i zapoznania się z tą ofertą. Kolejny polonik to Jan Paweł drugi, wydanie watykańskie z tamtego roku, nakład pięć tysięcy sztuk. Trzeci banknot, o którym chciałem Wam później chwilkę jeszcze opowiedzieć, to Kot w butach. Dużo osób zna tę bajkę z dzieciństwa, sporo czyta, opowiada tę bajkę swoim dzieciom, wnuczkom. To jest wydanie francuskie, nakład trzy tysiące sztuk. A na koniec tutaj chciałem Wam zaprezentować ten banknot pamiątkowy w takim blistrze. Banknot Mikołaj Kopernik Warmiakiem. Teraz przyjrzymy się troszkę bliżej temu wydaniu. Kopernik Warmiakiem. Mikołaj Kopernik, astronom, lekarz, ekonomista, człowiek wielu talentów, żyjący w latach tysiąc czterysta siedemdziesiąt trzy do tysiąc pięćset czterdzieści trzy. W tym roku obchodzimy okrągłą pięćset pięćdziesiątą rocznicę jego urodzin i z tego względu mamy tutaj taki nominał pięćset pięćdziesiąt koperników. Tutaj w tym okolicznościowym blistrze widzimy podpisy starosty olsztyńskiego oraz przewodniczącego Rady Powiatu w Olsztynie oraz datę emisji Olsztyn, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Warto zaznaczyć, że emitentem tego wydania kolekcjonerskiego jest powiat olsztyński. W centralnej części znajduje się wizerunek Mikołaja Kopernika. Bardzo ciekawy moim zdaniem. I z drugiej strony mamy również nominał pięćset pięćdziesiąt.
oraz napis Wielkiemu Warmiakowi Mikołajowi Kopernikowi pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin. pięćset pięćdziesiąt Koperników. Tutaj w centralnej części logotyp Roku Kopernikowskiego na Warmii oraz zarys historycznej krainy Warmii. Z prawej strony również powtórzony logotyp powiatu olsztyńskiego. Całość umieszczona jest w tym właśnie okolicznościowym etui. Z lewej strony mamy zasady bicia monety, które spisał, wymyślił Mikołaj Kopernik. Dla poprawy i utrwalenia monety należy się kierować następującymi zasadami. I tutaj mamy wymienionych tych osiem zasad. Bez poważnej narady i jednomyślnej uchwały nie powinno się zmieniać monety. Należy, o ile możności, zainstalować jedną tylko mennicę. Przy wprowadzeniu nowej monety trzeba koniecznie wycofać dawną. Dla nowych monet należy ustanowić stopę menniczą jednolitą i w przyszłości niezmienna, niezmienianą. Konieczne będzie wystrzegać się nadmiernej liczby monet w obiegu. Należy wybijać i puszczać w obieg równocześnie wszystkie gatunki nominały monet. Osobna komisja winna określić dokładnie stopę i zawartość kruszcu w każdym gatunku monety. Należy zawczasu obmyślić przerachowanie długoterminowych zobowiązań i przeprowadzić bez krzywdy zainteresowanych. To, co na prawie monety powiedziano, niechaj wystarczy, aby przynajmniej zrozumieć, w jaki sposób powaga monety upadla, upadła i jak zło naprawić, co mam nadzieję z powyższego jest jasne. I podpis Mikołaja Kopernika w tym tutaj miejscu. W tle tego blistra z lewej strony wizerunki wcześniejszych wydań walorów kolekcjonerskich poświęconych Mikołajowi Kopernikowi. Z tyłu mamy logotypy emitenta oraz partnerów emisji, którymi są Muzeum Mikołaja Kopernika, Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie, Światowy Kongres Kopernikański. Ten walor do nabycia na naszej stronie internetowej w w w kropka esouvenir kropka p l w cenie emisyjnej trzydziestu pięciu złotych. Nakład tego waloru wynosi cztery tysiące sztuk. Jest nakładem zamkniętym. Tutaj jeszcze chciałbym Wam zaprezentować zabezpieczenia tych trzech banknotów, o których wcześniej wspominałem, czyli Maria Salomea Skłodowska, wydanie francuskie, nakład trzy, nakład trzy tysiące sztuk, zamknięty, cena trzydzieści złotych, Jan Paweł drugi, Watykan, nakład zamknięty, pięć tysięcy sztuk, cena trzydzieści złotych i Kot w butach, wydanie francuskie, nakład trzy tysiące sztuk, cena emisyjna pięćdziesiąt złotych, z uwagi na fakt, że posiadamy w sprzedaży ten banknot z zakresu numeracji dwieście jeden trzysta. Tutaj akurat jest banknot z numerem dwieście sześćdziesiąt trzy, a więc bardzo niska numeracja. Z drugiej strony tradycyjnie dla podkreślenia spójności projektu banknotów pamiątkowych zero euro mamy rewersy tych banknotów spójne, a więc takie same. I dla przypomnienia najważniejsze zabytki Unii Europejskiej. Z prawej strony wizerunek Monalizy, Brama Brandenburska, Koloseum, Wieża Eiffla, Torre de Belém z Portugalii, Manneken Pis Bruksela, czyli Benelux oraz Sagrada de Familia, również bardzo znany zabytek znajdujący się w Hiszpanii. Najważniejsze i kultowe zabytki Unii Europejskiej zawsze na rewersie, wspólnym rewersie dla wszystkich wydań banknotów pamiątkowych zero euro z wszystkich państw, a więc Francja, dla powtórzenia Watykan i jeszcze raz Francja, Kot w butach, Maria Skłodowska-Curie, Jan Paweł drugi oraz Mikołaj Kopernik w pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin. To z nowości na dziś. Zapraszamy Was do śledzenia naszych y, social media, do zaglądania na stronę w w w kropka banknoty pamiątkowe kropka p l, do zaglądania na nasz portal w w w kropka esouvenir kropka p l, portal sprzedażowy oraz do zapoznania się również z naszą najnowszą emisją kryptobanknotów na stronie w w w kropka kryptonumizma kropka com. Dziękuję.